Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj trochę przemieszczając się, ale chcę się z wami króciuteńko podzielić i słowem, i pewnego rodzaju świadectwem. Słuchajcie, dzisiaj natknąłem się w Biblii na fragment, super fragment, naprawdę koszerny fragment z Ewangelii Jana z 4 rozdziału, 13 werset. Każdy zna tą opowieść, w której Jezus daje się napić, prosi Samarytankę o wodę. I co czytamy w tymże rozdziale? Każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie pragnął. Lecz kto by pił wodę, którą ja mu dam, nigdy nie będzie pragnął. Ale woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Słuchajcie, to jest naprawdę koszerny werset. Wiecie, tutaj Jezus w tym rozdziale tak na dobrą sprawę o czym nam mówi? On mówi nam o pokarmie, jaki On ma dla nas. A tym pokarmem jest wypełnianie woli tego, który go posłał. Boga. W 6 rozdziale czytamy Ewangelii Jana również, żeby nie zabiegać o pokarm, który ginie, ale pokarm, który trwa ku życiu wiecznemu. Abyśmy wierzyli w tylko Boga tego, którego posłał, bo tylko Jezus jest chlebem życia, a kto przychodzi do Niego, nigdy nie będzie głodny i odczuwał pragnienia. Słuchajcie, czytam to, bo dzisiaj popełniłem taki krótki wpis, miałem to wam wysłać w formie pisanej, ale stwierdziłem, że słowo powiedziane będzie bardziej wyraziste. I wracając jeszcze do 4 rozdziału, jest też napisane, że Ojciec, nasz kochany tata, szuka takich, którzy będą go czcić. Czcić w duchu i w prawdzie. W duchu i prawdzie. Dlaczego o tym wspominam? Za chwilkę do tego przejdę. Ale trafiłem jeszcze, słuchajcie, na jeden dzisiaj fragment. Z kolei jest to dla mnie totalny banger, słuchajcie, totalny banger. Dla mnie. Mówię osobiście o sobie. Z drugiej Księgi Kronik, z 16 rozdziału, werset 9. Oczy Pana przebiegają bowiem całą ziemię, aby pokazywał On swoją moc dla tych, których serce jest doskonałe wobec Niego. Wow. Jego wszechobecność, no jest totalnie, słuchajcie, no nie do ogarnięcia. Słuchajcie, totalnie nie do ogarnięcia, słuchajcie. I On tą moc pokazuje osobom, które to serce przybliżają ku Niemu. Którzy to serce przybliżają ku Niemu. On daje się napić tym, którzy pragną Jego obecności, którzy szukają Jego obecności, którzy są głodni napić się z tego źródła Wody żywej, dającej życie wieczne. Dlaczego, słuchajcie, o tym wam mówię? Teraz trochę, no można powiedzieć, świadectwo. Wiecie, wczoraj czułem się jak taki totalnie przedszkolak, który no nie został wpuszczony do piaskownicy, w której były klocki Lego, w której były po prostu, no nie wiem, najwspanialsze zabawki, jakie tylko dziecko może sobie wyobrazić. Wiecie, nasza społeczność, w której się spotykamy, no nie jest wielka, tam jest parędziesiąt osób. Ale czas jest urlopowy, no to można powiedzieć, te rozjazdy są, no i można powiedzieć, był to kolejny tydzień, w którym no nie spotykaliśmy się wspólnie. A że na ulicy Modlińskiej jakieś 10 do 15 minut, w zależności od przyciśnięcia pedału, jest kościół Nation of Fire prowadzony przez Jakubę Kamińskiego. Część z Was kojarzy, zresztą wysyłałem swojego czasu pewne nauczania od Kuby. Polecam jego książkę Prawdziwe Zwycięstwo. Człowiek, który był sportowcem, wywodził się, można powiedzieć, ze sportu, a którego życie zostało w jednej chwili zmienione, no i oddał swoje życie Bogu. A słuchajcie, do czego zmierzam. Był tam po raz kolejny gościnnie, już można powiedzieć nawet nie gościnnie, ale na stałe, jako ojciec duchowy tegoż kościoła, ludzki ojciec duchowy, bo ojca w niebie mamy jednego i amen. Ale był tam, głosił po raz kolejny pastor Richard William. Tak, o ile dobrze kojarzę. Czy tam mniejsza większość o nazwiska, o to, co głosił, jak głosił. Nie dość, że bardzo wartościowe nauczanie, super uwielbienie, super czas uwielbienia, ale na koniec, słuchajcie, była modlitwa, modlitwa wstawiennicza o Polskę, odnośnie osób, które chcą po prostu uczestniczyć w tym Bożym planie, bo ja dziękuję Bogu za to, że wiecie, żyję tu i teraz i nie, że żyję, nie wiem, w Kalifornii, na Tajwanie, w Tajlandii, no nie wiem, w Brazylii, jakimś najpiękniejszym miejscu świata, ale że żyję w tej długości, tej szerokości geograficznej, tu i teraz. Słuchajcie, w Polsce jest naprawdę mega przebudzenie, jeżeli chodzi o ludzi wiary. Ilość ludzi nawracających się do Boga, ewangelicznie nawracających się do Boga, ja to obserwuję, jest przeogromna. Do czego, słuchajcie, zmierzam? Pierwszy raz, trochę już czasu z Bogiem jestem i różnego rodzaju doświadczenia miałem, ale słuchajcie, pierwszy raz wczoraj, podczas tej modlitwy, doświadczyłem spoczynku w duchu. Słuchajcie, chwała Boża jak przychodzi, to nie ma siły. Nie ma siły, słuchajcie, no z tym nie da się zmierzyć. To jest coś niewyobrażalnego. Modlitwa, w której po prostu podchodzi, modli się, a ty padasz. A ty padasz. Duch Święty tak działa, po prostu padasz. Jesteś skoszony. Po prostu jedna chwila czułem się, jakby ktoś, nie wiem, ściął, jakbym dostał prawego, lewego sierpa i po prostu totalne KO. Leżysz I masz odpocznienie. I masz po prostu cudowny czas z Duchem Świętym. Wspaniały, cudowny czas z Duchem Świętym. Słuchajcie, próbowałem 3 razy się pozbierać, podnieść, no ale nie, <laughs> nie da się. Za trzecim razem już sobie odpuściłem, mówię, dobra, okej, Boże, Duchu Święty, to jest czas dla nas, po prostu czas tego odpocznienia i ładuj tam te baterie. Po prostu napełniaj mnie, napełniaj. Ja chcę więcej, chcę więcej, chcę więcej Twojej miłości, chcę więcej Twojego objawienia, chcę uczestniczyć w tym Twoim wielkim, tajemnym planie, który się realizuje i dla świata, ale też przede wszystkim, słuchajcie, dla Polski. Dlaczego też wam o tym mówię? Nie dlatego, żeby powiedzieć, ale to jestem święty Widuliński, jakie ja to mam doświadczenie z Bogiem, aczkolwiek po prostu te przeżycia utwierdzają mnie w przekonaniu, że po prostu Bóg jest realny, prawdziwy i wszechmocny, tak? Wszechmocny. Faktycznie, tak jak czytamy w Księdze Kronik, Jego oczy krążą wokół całego świata w jednej chwili i tylko wyłapują te osoby, które są głodne Jego słowa, Jego obecności. Dziękuję Ci, Boże, za to, że Ty nie pozostajesz obojętny. Ty nie pozostajesz obojętny na to, co mamy w sercach i jak szukamy Ciebie. Kolejna część świadectwa, słuchajcie, mam radość w sobie. Dzisiaj rano, wiecie, zmieniłem samochód. Dzisiaj rano wyjeżdżałem samochodem, który jest na sprzedaż, nie? Wyjeżdżałem 1500 razy z bramy. Nigdy, przenigdy nie zdarzyło mi się to, co mi się dzisiaj zdarzyło. No, przytarłem tą furę. Samochód jest na sprzedaż. Przytarłem tą furę, no konkretnie ją przytarłem. Wiecie co, no wkurzyłem się, nie mówię, że się wkurzyłem, ale wiecie, jaką mam radość? To jest tylko jakiś tam lakier, który, no nie wiem, zrobię, może, nie wiem, dostanę mniejsze pieniądze za ten samochód, nawet nie wiem. Bóg ma w tym na pewno jakieś rozwiązanie, Bóg ma w tym jakiś swój plan i mam radość. Wiecie, mam naprawdę radość, bo słuchajcie, no dobra, no przytarłem samochód, bo coś się stało, nie wiem, złego w naszym życiu, ale to jest nieistotne, bo czym są materialne rzeczy, przemijalne rzeczy, które tak na dobrą sprawę, no są taką tylko pochodną tego, jakimś tam, no nie wiem, częścią Bożego błogosławieństwa, które w jakiś sposób, no jest dodatkiem do tego, co mamy i możemy mieć w Jezusie Chrystusie. I już do brzegu, bo miało być krótko, jak zwykle ja muszę dużo mówić. Ostatnio na naszym spotkaniu mówiłem o tym, abyśmy szukali tej Bożej obecności. Jeżeli chcemy na przykład zmienić coś w swoim życiu, doświadczać Boga w swoim życiu, mówiłem o tym wyznaniu Jezusa jako swojego Pana, Pana i Zbawiciela. Ale pójdźmy krok dalej, bo wiecie, my spotykamy się od już wielu miesięcy, nawet można to już w lata ubrać.
I zachęcam Was do jednej rzeczy, wiecie? Ja potem wyślę maila, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja cały czas podkreślam w tym, co do Was przekazuję, Bóg nie jest Bogiem denominacji, Bóg nie jest Bogiem religii, Bóg jest Bogiem relacji, Bóg nie jest Bogiem, no nie wiem, rzymskokatolickim, kalwinistycznym, luterańskim, zielonoświątkowym, baptystycznym, nie wiem jeszcze, jakie tam można wymyślać twory, ale Bóg jest Bogiem relacji i Kościołem, powtarzam, nie są budynki, nie jest religia, ale Kościołem jesteśmy my. To my jesteśmy, jak czytamy w Słowie Bożym, świątynią Pana. I wiecie, nie chcę was odciągnąć od tego, od czego się przyzwyczailiście. Znaczy inaczej, ja chcę was odciągnąć od tego, żebyście byli dalej od tego, do czego się przyzwyczailiście, żebyście nie żyli religią, ale żywym Bogiem. Ale do czego chcę was zachęcić? Jeżeli mieszkasz w Warszawie, znaczy wiecie, w Krakowie też znam miejsca, w Trójmieście, w których, no nie wiem, chcielibyście, macie głód poznania w inny sposób Boga. Bardziej nazwałbym to żywy sposób, tak? Nie deprecjonuję tego, że część z was, bądź wszyscy, dajmy na to, tego żywego Boga nie doświadczacie. Słuchajcie, ja tego nie deprecjonuję, bo każda droga, która prowadzi do Pana, która prowadzi do poznania, jest dobra. Tylko wiecie, no jeden będzie biegł, tak jak i w moich opowieściach, dojechał do Zakopanego przez Szczecin albo przez Berlin, a drugi po prostu pojedzie prosto trasą, nie wiem, na Kraków i najprostszą, jaka jest tylko z możliwych, przez Radom i Kraków. Ale jeżeli masz głód w swoim sercu, jeżeli chciałbyś doświadczyć może czegoś innego, jeżeli po prostu chcesz, żeby twoja wiara i twoja relacja z Bogiem w jakiś sposób zmieniła swój smak, o tak bym to nazwał, zachęcam Ciebie nie do tego na przykład, żebyś przyszedł na spotkanie naszej wspólnoty, tej grupy, w której się spotykamy, ludzi wierzących ewangelicznie, chrześcijan, powtarzam, bez denominacji, ale jeżeli chcesz bardziej, no nie wiem, prywatności i jakiegoś tam, nazwałbym to, no może nie intymności, bo słuchajcie, tam to uwielbienie jest na bogato, muzyka na żywo, no to nie do pisania, to trzeba zobaczyć. To zachęcam, jeżeli jesteś z Warszawy, na ulicy Modlińskiej, Nation on Fire, nabożeństwa są w każdą niedzielę. Na początku października, chyba w pierwszy weekend, nie, no, na początku października też jest tam Bardzo fajna inicjatywa organizowana, ale jeszcze wcześniej, bo w sierpniu, na początku sierpnia, pierwszy bodajże weekend sierpnia jest organizowany czas poruszenia, podczas którego ja wierzę, że chwała Boża będzie się objawiała tak, jak objawiała się w dniu wczorajszym. To jest dwudniowe wydarzenie. Jak powiedziałem, w każdą niedzielę o godzinie 11 jest nabożeństwo. To jest Hala Expo na ulicy Modlińskiej. Słuchajcie, to też jest naprawdę Boży plan. Hala Expo, potężny, można powiedzieć, hangar. A jest to miejsce, w którym od ponad roku funkcjonuje tylko i wyłącznie na wyłączność tenże kościół, ta posługa, to co włożył w serce Kuby Bóg i chwała Bogu. Z tego, co dobrze pamiętam, w tym roku jeszcze w Gdańsku będzie organizowana właśnie taka konferencja od Kuby. Więc słuchajcie, droga siostro, drogi bracie, zachęcam cię, jeżeli po prostu chciałbyś spróbować, nic nie tracisz, możesz tylko zyskać tak na dobrą sprawę, skosztować jakiegoś nowego miejsca, masz głód w swoim sercu, aby poznać Boga. Poznać Boga nie tylko z ław kościelnych, nie z tego coniedzielnego nabożeństwa i tak na dobrą sprawę. No dobra, nie na dobrą sprawę. Jeżeli chcesz czegoś innego, czegoś bardziej żywego, to zapraszam cię, spróbuj. Tak jak zawsze zachęcam, aby oddawać, bo w swoich modlitwach cześć i chwałę temu, to jest godzien tej wszelkiej chwały. Mówię o Jezusie Chrystusie, wiecznie żywym, który był, jest i będzie i amen. I też tu nic nie tracisz, no bo to jest centralna część Pisma Świętego, zaczynając od Starego Testamentu, kończąc na Nowym Przymierzu. Nic nie tracisz, możesz tylko zyskać, a jeżeli chodzi o poszukiwanie Boga, słuchajcie, każda droga jest dobra, która prowadzi do Boga. Więc no jeżeli, powtarzam, masz głód w swoim sercu, no są miejsca, w które może, ja nie mówię, że tak będzie na pewno, bo pytanie, co masz w sercu, tak na dobrą sprawę. Bóg przychodzi w każdym momencie, w niespodziewanych momentach. Nie musi to być kościół, nie musi to być nabożeństwo, może to być twoja modlitwa, w której po prostu, no nie wiem, spędzisz z nim czas i w pewnym momencie pozamiata cię tak, że wow. Ale jeżeli szukałbyś czegoś nowego, to zachęcam cię, zapraszam, a nuż będzie się działo. I w tym cię, droga siostro, drogi bracie, błogosławię. Trzymajcie się, kochani. Miało być krótko, było krócej niż zwykle, ale nie za krótko. No i do usłyszenia, do zobaczenia. Bóg jest dobry, wiecznie żywy, dobry i tylko dobry. Amen.